Jesteśmy właśnie w Bolonii. Za mną znajduje się lumpeks, który nosi nazwę La Leonarda. Ciekawa jestem, czy te, to miejsce ma jakiś związek, ta nazwa ma jakiś związek z Leonardo da Vinci. Zresztą my w, w domu urodzeniowym Leonardo da Vinci e, w Vinci braliśmy ślub z Danielem, więc dlatego się zastanawiam, czy to ma jakieś powiązanie, bo jest to miejsce bliskie, jest to persona bliska naszemu sercu, ale co znajdziemy w tym miejscu, w tym lumpeksie, to się dowiemy zaraz. Zapraszam do oglądania. Wyobraźcie sobie, że trafiliśmy do organizacji non-profit. Zwykle w Polsce, kiedy wchodzimy do, nasz, do danego sklepu, nie pytamy o to, czy możemy nagrywać, ponieważ znamy prawo, też, się, też konsultowaliśmy to z naszymi prawnikami i wiemy, że w miejscach publicznych nagrywać możemy. Oczywiście, jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś obok nas typowo się pojawi, no to zakrywamy twarz, nie publikujemy kogoś, kto sobie tego nie życzy. Niemniej, no tutaj prawa nie, też nie znamy i nie wiedzieliśmy, więc stwierdziliśmy, że zapytamy, czy możemy nagrywać. Musieliśmy chwilę poczekać, ponieważ ze względu na to, że to jest organizacja non-profit, zaraz wam wytłumaczę, na jakiej zasadzie to działa. Zapytaliśmy, czy możemy to nagrywać. Poczekaliśmy na zgodę od właściciela lokalu. Jest to miejsce, wyobraźcie sobie, do którego swoje rzeczy przynoszą ludzie po prostu z zewnątrz. Ja bym mogła na przykład swój płaszcz teraz tutaj zostawić albo cokolwiek innego. Jest osoba tutaj odpowiedzialna za to, co ląduje na wieszakach, a co jest przekazywane do innych kolejnych organizacji, czy się coś nadaje do sprzedaży, czy nie. Cały zysk z prowadzenia tego lokalu idzie na rzecz prowadzenia go, czyli na koszty na pracowników, a to, co zostanie, idzie na, dla, na fundację i w ten sposób pomagają potrzebującym, co dla mnie jest niesamowite i jeszcze bardziej motywuje mnie do tego, żeby znaleźć tutaj coś i kupić i jakby, żeby wesprzeć ludzi. I zobaczcie, w międzyczasie, kiedy czekaliśmy na odpowiedź od właściciela, czy możemy tutaj nagrywać, znalazłam taką, taką torebkę. Jest to torebka według mnie praktycznie stan idealny, poza tym, że tutaj się rozkleiła i ja po prostu kupię sobie jakąś tam kropelkę super glue, nieważne jakikolwiek klej, skleję sobie to, bo to powinno być tak o i to będzie dalej funkcjonować. Czekajcie, bo ja tutaj nie mogę trafić. Koszt to siedem euro, więc ja uważam, że jak na takie miejsce to super cena. siedem razy cztery, no nie wiem, dwadzieścia pięć złotych około, więc jak dla mnie ta, ta torebka jest naprawdę super. Ma takie mikroplamki, na przykład tutaj, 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 ale to są naprawdę mikroplamki dosłownie. Nawet jakby nie zeszło, to jakoś super tego tutaj nie widać. Więc nawet jeżeli to by nie zeszło, a już uważam, jeżeli tak zejdzie, to i tak to mi nie szkodzi, bo zobaczcie, tak ta torebka jest taka klasa i będzie mi tak do wielu stylizacji pasowała. A fajne jest dla mnie to, że mimo, że jest taka właśnie malutka na ramię, to i tak jest bardzo, bardzo pojemna, bo jak sobie ją tutaj wzięłam i otworzyłam, w ogóle zobaczcie, to jest made in Italy. Ja to oczywiście zweryfikuję, ale wydaje mi się, że to jest mega dobra jakość. Tą chustkę, którą sobie tutaj dowiesiłam, to jest po prostu chustka, którą znalazłam tutaj obok w tym koszyku i mega mi się zmaczowała, bo uważam, że to tak fajnie dopełnia. Zobaczcie, jak wygląda ta torebka sama, a jak wygląda z chustką.
Więc uważam, że fajnie coś takiego sobie po prostu tutaj dobrać. Czekajcie, ja to zapnę, żeby to się ładnie reprezentowało. Więc to jest jedna z chustek, którą znalazłam w tym koszyku. Piękna, zobaczcie, przepiękna. Kosztuje cztery euro, chyba każda sztuka, która tam jest, kosztuje cztery euro. Zresztą tutaj nawet, o, jest taka, taki plasterek z ceną naklejony. I dokładnie taka sama sytuacja z tą. Ja nie wiem, na co się zdecydować w tym momencie. Tutaj też, a nie! To dwa euro, nawet taniej, ale piękna, zobaczcie. Ach, myślę, że to jest tylko napisane, że collection P... Pimiki, nie mam pojęcia. Metka jest obcięta, reszta metki, mm, ale wydaje mi się, że to jest na bank ym, silk, czyli co? Jedwab. Przepiękna chusta, przepiękne kolory. To według mnie też jest jedwab, a z ciekawości, czy zobaczymy, czy tutaj w ogóle jest jakaś metka? Yy, nie, tu nie ma w ogóle żadnej metki, nawet nie widzę, żeby była obcinana. To może być w ogóle jakiś handmade, nie zdziwiłabym się. Jest przepiękna, przepiękne kolory, przepięknie się mieni w mm, świetle, przepięknie wygląda. No dla mnie to jest... O, tu jest jakiś, yy, jakaś chyba nazwa marki. Dekor? Okej, to niewiele mi mówi. Ale jest naprawdę obłędna, obydwie zresztą są obłędne. I idę tutaj przeglądać dalej, bo naprawdę jest y, dużo fajnych rzeczy. Przejrzyjmy sobie, co tutaj w ogóle wisi. Tutaj mnie jeszcze uu, nie było. Spadło. Jaki włoski chaos tutaj dosłownie się pojawił w tle. To są męskie rzeczy, więc nie dla mnie. To ja w sumie tutaj... Nie, to są same męskie rzeczy, okej. To nie dla mnie, stąd wzięłam tą torebkę, którą mam teraz zawieszoną i tutaj chyba nic takiego super ciekawego więcej nie widziałam. Chociaż ta już piętnaście euro kosztuje. Ładna, ale podobną w sumie mam, więc nie będę na siłę. Tutaj w ogóle znalazłam portfel Love Moschino, ale on jest dość mocno zniszczony, więc akurat nie dla mnie. To miejsce, w przeciwieństwie do takich normalnych lumpeksów, gdzie się kupuje rzeczy albo sort, albo nie sort, takich różnych hurtowni, to jest miejsce, w którym po prostu każdy człowiek osobno przychodzi i oddaje swoje ciuchy. I tutaj właśnie jest pani, która y, na przykład bierze taki albo rzecz, albo kilka rzeczy, albo worek rzeczy y, i stwierdza, czy to się nadaje do tego, żeby wystawić na sklep, czy nie nadaje się do tego, żeby wystawić na sklep. Więc to jest takie zupełnie inne miejsce. W ogóle ma bardzo inspirujące do tego, żeby coś takiego zrobić też w Polsce, bo wiele osób, e, wydaje mi się, wyrzuca rzeczy, co jest w ogóle dla mnie najgorsze. Wiele osób też oddaje do takich różnych kontenerów, znamy takie żółte kontenery, jakieś caritasy i nie caritasy. To teoretycznie już jest super, ale nie wiem, jakie macie doświadczenie, możecie mnie tutaj może oświecić, bo pytanie, ile z tych rzeczy tak naprawdę faktycznie trafia do potrzebujących, jak to, jak to zweryfikować, może macie jakąś wiedzę, bo ja nie mam osobiście, więc nie wiem, ale jak na przykład rzeczy się z domu pozbywam, to właśnie do takich kontenerów oddaję, bo to jest dla mnie najbardziej takie logiczne miejsce, no bo nie wyobrażam sobie ciuchów, dobrych ciuchów. Oczy-, oczywiście, jeżeli coś się stało z szmatą przez lata znoszenia, no to już nawet bym do Caritasu nie oddała, ale jeżeli są to rzeczy nadające się do ub-, ubrania, to jak najbardziej oddaję tylko i wyłącznie do takich kontenerów. A to jest takie miejsce właśnie, do którego bym oddała takie rzeczy super w dobrym stanie, którym, którymi chciałabym po prostu wspomóc innych.
Tak jak niejednokrotnie wystawiam rzeczy na Vinted za grosze, wystawiam rzeczy, słuchajcie, jak wejdziecie sobie na moje Vinted, to wydaje mi się, że możecie znaleźć tam rzeczy nawet za osiem, dziesięć, dwanaście złotych, a to są naprawdę fajne rzeczy, w które ja nosiłam, które nadal, nadal do noszenia się nadają, które nadal są w trendzie, w których na, nadal możemy dobrze wyglądać i to są właśnie takie rzeczy, które bym dzisiaj... To s-, i, i wiecie, jakby więcej pra-, pracy tak naprawdę mnie kosztuje wystawienie na te Vinted tych rzeczy za takie niewielkie pieniądze, wysyłanie ich, poświęcenie czasu na spakowanie, na przetrzymywanie, na, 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 na pójście na pocztę, na, do paczkomatu czy gdziekolwiek, że dużo łatwiej, dużo lepiej, bardziej bym chyba wolała nawet do takiego miejsca po prostu wynieść je, żeby, żeby mogło właśnie pójść na takie pewne, bardziej naprawdę pewne miejsca dla potrzebujących. To są takie spodnie, które zwróciły na mnie, y, zwróciły moją uwagę. Bardzo kontrowersyjne, jeżeli chodzi o kolor, ale kurczę, one są, one są mega. One są bardzo mega i chciałabym się dowiedzieć, czy one mogłyby być potencjalnie na mnie dobre. Na pierwszy rzut oka wydaje mi się tak. Po rozmiarze nie stwierdzę. To jest tak, lajkra, wełna, poliamid i nie, i poliakryl. Akryl, akryl. Wydaje mi się, że to jest właśnie takie S X S, tak na oko. Kurczę, może się skuszę, skuszę na przymierzenie. Ja taki, ja spodni w takim kolorze to ja nie mam, nie? Ale jakbym dobrała do tego fajny top, a może nawet crop top, bo to się wydaje, że to będzie miało mega wysoki stan, to mogłoby być tego mega fajna stylówka. Szczególnie w takim okresie wiosenno-letnim. Mam kolejną mega fajną parę spodni, które mogłabym przymierzyć. Co prawda tutaj akurat już mam rozmiar i wydaje mi się za mały, bo to jest trzydzieści dwa i to jest akurat berszka i siedem euro kosztuje. Ale z ciekawości, bo skoro i tak miałabym spodnie przymierzyć, to chyba je też również przymierzę. Spodnie niestety są na mnie za małe, zobaczcie, jak sobie je podciągnę, <laughs> to one są na mnie za krótkie, musiałabym, te, musiałabym tą gumkę wypruć, więc kompletnie nie. Ciekawa jestem, czy te brązowe się udadzą. I tak, te brązowe spodnie są jak najbardziej na mnie, w pasie są spoko, mimo że mam dwa podkoszulki i rajstopy pod spodem, to leżą bardzo fajnie. Nie zapinam paska, dlatego że ja ich nie wezmę, bo to jest długość, której, za którą ja po prostu nie przepadam. Znaczy czasami założę botki, które są odpowiednie i jakoś tak fajniej wyglądam, ale szczerze mówiąc po prostu jakoś tak się nie czuję. Jest super, ale czegoś mi brakuje, więc nie ma co brać na siłę. Na pewno zdecyduję się na torebkę i na którąś z chust, ale to zobaczymy zaraz. Wychodzę z torebką i dwoma przepięknymi chustami za równe trzynaście euro. Jestem zachwycona. Obydwie chusty będą albo ozdobą, tak jak Wam wcześniej zaprezentowałam do torebki, albo tej, albo jakichkolwiek innych z mojej kolekcji, albo oczywiście na głowę, bo ja kocham nosić wszelkie chusty na głowie, robić sobie jakieś różne tutaj poplatańce, kokardy, przeplatańce i coś tworzyć na głowie. Ja jestem totalnie zachwycona tym miejscem, jeżeli chodzi o całą koncepcję. Ten koncept totalnie urzekł me serce. Uważam, że takich miejsc mogłoby powstawać jak najwięcej, bo naprawdę ym, często jest tak, że no rynek jest taki, że my często, my osoby <laughs> sprzedające rzeczy używane, tak jak na przykład ja, często sprzedajemy je za bezcen, byle tylko, jeżeli oczywiście zwracamy uwagę na ekologię, je sprzedać, żeby nie poszły na śmietnisko. Ja na przykład nieraz mam tak, że mam super, nie wiem, torebkę, sweter, bluzę, bluzkę, spodnie i tak dalej i sprzedaję je za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. I nie chodzi o zarobienie tych dziesięciu czy piętnastu złotych, tylko chodzi o to po prostu, żeby one dalej były wykorzystywane, żeby po prostu miały drugie, kolejne życie. Więc zamiast zarobić te dziesięć czy piętnaście złotych, wolałabym raz na jakiś czas przyjść tutaj z workiem super rzeczy, mając świadomość tego, że te rzeczy faktycznie zostaną e, przeznaczone na, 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 na wyższe cele. Więc e, to jest taka też inspiracja dla mnie, by może, kto wie, teraz nie chcę rzucać słów na wiatr, dosłownie <laughs> wiatr przeleciał, ale myślę, że może kiedyś coś o czymś takim pomyślę. Kto wie, nie mówię dzisiaj nie, nie mówię dzisiaj tak, ale na pewno jest to dla mnie bardzo inspirujące. Chciałabym, żeby takich miejsc powstawało jak najwięcej, dlatego z całego serca polecam Wam to miejsce. Fajne rzeczy, naprawdę takie wyselekcjonowane. Pani z uważnością sprawdza, co się nadaje do dalszego życia, co się nie nadaje do dalszego życia. Ja ze swoich trzech rzeczy jestem bardzo zadowolona. Torebka wymaga tylko i wyłącznie przyklejenia tego elementu. Żaden problem dla mnie, trzy złote, cztery złote kosztuje taki klej w jakimś naj, najbliższym podrzędnym osiedlowym sklepie, także ja na pewno po niego pójdę, zakleję sobie i będę z dumą nosić tę torebkę. A może w Polsce są takie miejsca? Ja o nich nie wiem. Jeżeli tak, a wy macie o nich wiedzę, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. A tymczasem, jak zawsze, zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, do wspierania dobrych wibracji, do całowania tych, których kochacie i do podążania za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego!